Patrzcie. Celownik do AWP. Kurwa, 2000.
O. Tam jest Polak jakiś chyba.
Już go nie ma.
Przypina kartę Google'a, nie? Sobie. I ona się nakłada na grę. Wtedy otwierasz nową grafika.
Nie.
On ma jakąś 8.
A, mam zestaw do rozbrajania.
Ktoś mu coś zadał?
54 w 2.
Ja pierdolę.
Jebać was synowie kurew, what the fuck. On chyba po prostu to bejtuje.
Nie wiem, wysrany. Trzeba go teraz zgnoić, po prostu wygrywamy z nimi i tyle.
Zgłoś go i chuj mu w dupę.
Dobra,
On ma 0,2 BTW i najmniej obrażeń z tych wszystkich.
dobra, chodźcie B, bo jesteśmy wszyscy bliżej B.
Przecież to
Dobrze.
Dobrze, popłat.
Znaczy AWP.
Mogę wziąć, no.
Syny kurwy stanął ci. Synu kurwy stanął, ja pierdolę, to jest niepoprawne po polsku chyba mi się wydaje.
Teraz do szkółki.
2 HP poszło jak coś.
To nie on kupił mi AWP?
Jest, to jest? Dobrze.
Chyba on, bo on nie ma żadnego killera już.
Dobrze.
Ale ja. Macie bombę.
Jeden jest chyba na CT.
Właśnie.
Dawaj B.
Nie! Short, na shorcie jest.
Dawaj, Mox.
Short.
Low, low.
Dobrze kombinuję.
He doesn't know chat.
Będzie go na prawo miał. No tutaj.
There, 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 there.
Nice.
No, 89 w jednym, kurwa.
Nice and slow. Dobra, short.
No,
Ma ktoś smoka? Nikt nie ma smoka, okej.
jebane. Na sajcie jest jeden. Wszyscy idą na A, wszyscy idą na A tutaj.
T, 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 T.
Jeden jest side, jeden side.
Plantuj, plantuj szybko.
Plant, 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 plant. Oni są wszyscy A.
Kurwa, przeładowuję.
<laughs>
Kurwa, ale...
Nie, bierz jego kill! Jest, nie, nie, na dół, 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 dół. Okej, ostatni.
Ale w skoku moc mu heada walnął.
Nie, nie, śmietnik ma pierwszego killa.
Wypierdol.
52, kurde.
Gdzie idziemy? Może ogarnął, że się nie dajemy na baita i ten.
Idziemy tam,
Wejta, myślę, że on to na serio.
No bez kitu, Jonasz dobrze mówi, Jonasz ma rację.
Wyglądało trochę na serio.
Jest tutaj!
Kurde, Loa ma.
Uważaj, bo ja... Ostatni. Dobrze.
Attention ground units. Mission failure will result in permanent off-world
Dobra, idę B.
Dobra.
assignment.
Rampą.
No to nieważne, i tak to was pociągamy.
Jest!
Zajebiście.
Paka, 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 paka!
No ja pierdolę. Widzieliście to?
Tak, widziałem to.
No.
Dobrze.
Większe obrażenia w nogi niż w klatkę piersiową, nie?
Nie wiem.
To za zjeb wymyślił w ogóle taką mechanikę.
Dobra, oni teraz będą AWP kupować na pewno, jak mają kasę.
Ta.
No.
Dostał? Body shot?
No.
Dobrze.
Ja ci mogę... Dobrze.
Dobrze!
Specjalnie właśnie zrobiłem coś głupiego.
Dobra, ja sobie już przygotowuję wiadomość, jak wygramy, wypierdalaj pierdolco, kurwa, do szkoły albo coś.
Go short.
Fuck.
No to czekaj, to...
No jak shortem to ja mogę sobie kupić Galila.
Jeden był na site.
Bardzo chujowo.
Może nie aż tak chujowo?
Masz M4, M4.
Dzięki wielkie.
Jest jeden, jest jeden.
No, jeden site, jeden gdzieś na B utknął. Dobra, zajebiście, zajebiście, wbijamy się, wbijamy się. Uwaga. Smokuję longa. Dobra, zabity. Akurat nie patrzał i mu dziwnie, sensownie headshota, tak normalnie, jak ludzie, którzy potrafią grać tą grę.
Ostatni.
Short, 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 short. Ostatni short.
Dobra. No kurde, już myślałem, że będzie...
O, wygraliśmy to.
No ale... Dobra.
Wyszedł, wyszedł od razu. Jako pierwszy. Nie, nie dał rady.
Ale na dogrywce to żeśmy po prostu się po nich przejechali.
My ogólnie zrobiliśmy comeback.
Ale...